Dzień dobry, dzień dobry. Battle Royale z widzami. Kto ostatni zostanie, ten wygrywa skina do gry CSGO 2. Ale headshota dostał! A jak ja wygram, no to oczywiście zostawiacie subskrypcję, lajka i komentarz. A tak czy inaczej warto coś zostawić, bo skin do wygrania też pod odcinkiem. Zobaczymy, kto mu się uda zostać na sam koniec.
Blue area to be flooded in 15 seconds.
Szukamy broni. Na samej górze są najlepsze bronie, widzowie. Na samej górze są najlepsze karabiny. Co dostaniemy? AWP, no to możemy teraz celować tutaj w kogoś. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować dzisiejszemu sponsorowi odcinka, czyli stronie g4skins. Strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Z kodem SANTI7 otrzymujesz 5% więcej do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start dla nowych użytkowników. Na stronie możesz otwierać skrzynki, robić kontrakty niczym w CS-ie, czy też tworzyć bitwy z innymi użytkownikami. Pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Użyj kodu promocyjnego SANTI7 i pochwal się na Discordzie, jakie skiny trafiłeś.
Blue area is now being flooded.
Możemy tutaj kogoś przytupnąć i zastrzelić. Tam już jest walka. Ile osób zginęło? Od wody. Na samym dole się pojawia woda, widzowie. Możecie zginąć od wody. Gdzie oni są? Halo, halo? Muszę tutaj na kogoś zapolować. Udało się zabić. Niestety.
Green area to be flooded in 15 seconds.
Poluję na was. Za 15 sekund chyba pomarańczowa strefa będzie już niemożliwa tam. Gdzie są ludzie? Wy na dole stoicie cały czas, prawda?
Green area is now being flooded.
Żeby mnie ktoś zaraz nie przycupnął. Oho! Walka! Widzowie, pamiętajcie. Pamiętajcie, żeby tutaj się skradać. Mamy Fast Matiego. Uszczknięty. Uszczknięty. Zaraz pomarańczowa strefa będzie się topić. No, ze mną 4 osoby.
Orange area to be flooded in 15 seconds.
Ale headshot, Sefcio, GG. Nie tym razem, ja jestem mistrz świata i okolic, widzowie. Ja ćwiczyłem karate. A potem mnie wyrzucili, bo nie było kostiumów na 120 kilo.
Orange area is now being flooded.
Spocony 7. <laughs> Gdzie oni? Ty, dwie osoby zostały. Ja, ty, William albo Maciej. Halo, Maciej. Nie kampcie się. Znajdę was i tak.
No szkoda, że z trzeciej osoby nie jestem, wtedy bym mógł patrzeć na was.
Red area to be flooded in 15 seconds.
Jestem 1 na 1, ja albo T-Wilem, ja albo T-Wilem. Nie, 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 nie. Widzowie, zostawiacie w tym momencie lajka i komentarz. <laughs> Widzowie, wygrana.
Red area is now being flooded.
Jestem mistrzem świata, wygrywam skina z widzami. Każdy wysyła donate w tym momencie. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
The game will start in 5 seconds.
Jeszcze jeden. Ktoś musi wygrać skina z widzów. No nie, ja będę taki, że ja będę dla siebie skiny trzymał. Musi ktoś wygrać skina. Musi ktoś wygrać skina. Aha, zamiast uspa dostałem Glocka. Giniesz tam. Patrz go.
Blue area to be flooded in 15 seconds.
Chciałeś go, jak ucieka? <laughs> Leszcz. Jak ja drugi z rzędu wygrywam, patrzcie to. Musicie poćwiczyć troszeczkę.
Blue area is now being flooded.
Musicie troszeczkę, widzowie, poćwiczyć, ale to nie tutaj, to na botach się ćwiczy. Na botach najlepiej trenować. O, kogoś słyszałem. Z kałaszkiem to ja mogę już lecieć. Albo i nie mogę. Venom. A nie, samochód mnie zabił. Myślałem, że Venom. Dobra. To w takim razie obserwujemy teraz całą strefę. Na pewno nie wygram, więc któryś z widzów dostanie skina do gry CSGO 2. Samochód tutaj solo, ale tutaj jest akcja. Akcja, reakcja jest po tej stronie mapy, na pomarańczowej strefie.
Green area to be flooded in 15 seconds.
Zaraz zielone też tu będzie przymknięte. Oho. Tu będzie akcja i tu będzie też reakcja. Tu będzie akcja i reakcja. Tu będzie akcja i reakcja, widzowie.
Green area is now being flooded.
O, jednak Sławę. Sławę Mente, to ty jesteś ten młody następca Cristiano Ronaldo? <laughs> Sławę Mente? Hawę. Tutaj nie ma nikogo. A nie, tam jest w sumie towarzysz Pralka. Ale oni się nie widzą. Zaraz was woda przytrzaśnie, widzowie. Z drugiej jak... Tu jest reakcja. Oj, tu będzie reakcja. Tu będzie reakcja. I tu kolejna reakcja będzie. Patrz, on go nie widzi. Tamten go widział, ale nie reagują na siebie.
Orange area to be flooded in 15 seconds.
Cztery osoby zostały. Cztery osoby zostały, któryś z nich wygrywa skina do gry CSGO 2. Okej. On sobie tutaj szuka broni.
Orange area is now being flooded.
Tu może być akcja, reakcja. Jak Sławę wychyli z AWP. Tam się zabij. Dobra, trzy osoby zostały. Sławę, Howę albo Tiwilem. Tiwilem znowu zostaje na sam koniec. Wcześniej ze mną przegrał. Ciekawe, czy teraz się uda mu wygrać.
Tu będzie akcja i reakcja, tu będzie akcja i reakcja. I Sławę z AWP to jest Sniper Boy. I tu też będzie akcja. Tu będzie akcja. Sławę, wygrywasz skina do gry CS2, zrobił 4 kile, więc zasłużona wygrana na tym Battle Royale.
Red area to be flooded in 15 seconds.
Dziękujemy oczywiście za oglądanie, a Sławę wysyłam ci teraz w tym momencie skina GZ dla niego. GZ dla niego.